Pa, pa, para, pam, pam, pa, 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 pa. I oponki sobie latają. Dzień dobry, ziomeczki, i witam was na moim nowym materiale Pafcio Italiano w Rumunii. Kurczę, kto by mnie nie znał, kto mnie nie zna, to jestem Pafcio Italiano. Pochodzę z Polski, mieszkałem we Włoszech dwadzieścia sześć lat i teraz mieszkam od czterech lat w Rumunii. A gdzie dokładnie? Bukareszt, stolica Rumunii. Dobra, teraz się przenosi-, prze-, przeniosłem na wieś, ale ogólnie mieszkałem w Rumunii. Co to kurwa tak ciepło leci tutaj jak na, na Sahara. Yy, co wam chciałem powiedzieć? Dzisiaj w tym materiale mam nadzieję, że zostaniecie do końca, bo jedziemy wymienić opony i wam pokażę tutaj, żeby nas nie ojebali, czy tam nie po prostu, ym, jak to się mówi, żeby to ładniej powiedzieć, bo nie wiem, czy Facebook blokuje te, te słowa, czy nie. Facebook, przepraszam, YouTube. Ym, także żeby po prostu nie o... O, idzie cygan, widzicie? Tak to wygląda. Żeby nas nie e, okradli, o, nie okradli, powiedzmy, bo wczoraj byłem zrobić przegląd, już mi okradli. Ze stu złotych, co miałem zapłacić, zapłaciłem sto pięćdziesiąt. Będę wam mówił oczywiście ceny w złotówkach. Wymiana waluty to jest jeden na jeden. No dobra, jeden złoty to jest jakiś jeden kreska zero sześć czy tam zero osiem e, lei. Także jeden na jeden to róbmy, żeby było wygodniej, ok? Także na moich materiałach będziecie widzieć se, zawsze złotówki wam będę mówił, nawet jak jestem w Rumunii. To ja ich może będę robił w ciula. Będę im dawał złotówki. Nie, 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 nie lubię złotówek, także. Później następnym razem wam opowiem jeszcze fajną rzecz o pieniądzach, o lejach, ale to następnym razem. Także co? Dzisiaj jedziemy, zobaczymy, jak to wygląda, bo teraz nadeszła pora, w sensie no jest jeszcze dzisiaj dziesięć stopni, ale to już ostatni dzień, a później wraca cieplutko w Rumunii. Tutaj klimat jest taki, powiedzmy, nie jak w Polsce, nie jak we Włoszech, ale tak w połowie, w sensie trzy miesiące czy tam cztery jest bardzo ciepło, także czerwiec, lipiec i sierpień, a ogólnie w reszta miesięcy jest zimno, ale to co jest fajne, że jest zawsze słońce i to mi się bardzo podoba w Rumunii. Oprócz cyganów, dobra, to, to wiemy wszyscy, nie? I musicie uważać, bardzo. Więc tak, yy, teraz idzie lato, także zmieniamy opony na letnie. Ja nie byłem przyzwyczajony we Włoszech tego robić, bo mieszkając w Rzymie, to tam się nie wymienia opon, tam się tylko na letnich jeździ, nie ma śniegu, nie ma ten. Więc jedziemy, kiedyś wam opowiem też o Rzymie, jak będę we Włoszech, na pewno wam będę nagrywał materiały. Ej, co to jest? Policja czy coś za mną? Bo ja sobie tu jadę i po prostu nakręcam, nie? Mam Tourana w automacie, silnik B K C, powiedzcie mi, co myślicie o tym samochodzie, jak ten, e, jak to działa i w ogóle, czy po prostu e, No, jakie opinie o, o silniku, o skrzyni i tak dalej, nie? Co opony zimowe to mam Vredestein, nie wiem czy dobre, no dobrze z nimi mam, a letnie mam Nokian. Wolałbym mieć na odwrót, no ale tak to wygląda i o, ludzie tutaj przechodzą bez pasów i tak dalej, także trzeba uważać, bo tutaj jest naprawdę niebezpiecznie, ok? Yy, nie ma co żartować. Yy, dobra, ziomeczki moje, dawaj jedziemy, kurczę, i widzimy, co się dzieje. Jadę gdzieś tam pod blok między uliczkami do takiego, co już znam. Nara. To znaczy, dawaj, jedziemy. Jak idzie jesień, jak ładnie, nie? A, zapomniałem wam powiedzieć oczywiście. Weźcie jakość na H D, tutaj po prawej na dole tysiąc osiemdziesiąt przez sześćdziesiąt razy sześćdziesiąt, bo ten filmik jest najlepszej jakości. A na telefonie macie takie trzy kulki u góry po prawej stronie i tam możecie wybrać pokaż w najlepszej jakości, coś takiego. Yy, powiem wam, że jest zajebiście. To znaczy, no jest zajebiście, bo jest słońce, nie? Ale ogólnie jest spoko. Tu widzicie, tutaj takie rury stare, ten, a tutaj po lewej zaraz taka najgorsza dzielnica z Ferentari. Eee, byście mogli zobaczyć. Takie mają wszystko, widzicie, na podwórkach i tak dalej. No i tu jest właśnie niebezpiecznie, nie? Tam dalej z tyłu tak samo. Patrz, jakie bloki stare i ten. Tutaj wulkanizare to znaczy wulkanizacja, nie? Po Rumuni. Zobaczymy, czy otwarty. E, otwarty. Tu jakiegoś busa ma. Ale zobaczymy, gdzie ten. Czy nas przyjmie. Sytric? Me bag aici? Da? Mówi, domowy interes. Elegancko. Wziął, podnosi. I właściciel mu mówi, gdzie ma brać i podnosić samochód. Także ty przyjeżdżasz do wulkanizacji, właściciel samochodu ci mówi, gdzie masz go podnieść. Nie wie on, tylko ten. Także nic, czekamy, aż to zrobi i załatwi. Tutaj mamy Turanka, później zobaczymy, zobaczcie tam, dom cyganów. Jaka willa, co? Dobra, jesteśmy gotowi, odjechał busik. Także my teraz parkujemy tutaj, zobaczymy, jak to będzie. To che bag, freno de mâna? Sau nu?
Freno de mână.
Da? <laughs> Także tak to wygląda, ziomeczki moje. O, scuze.
Ușor, ușor.
A, m-a auzit dumneavoastră? Atunci vedem că una, atunci eu pe dreapta aici, rota, prietena mea ce-a făcut? A, a, a lovit ceva și, și rota este așa.
Așa?
Și una de astea e mai consumată, cred, care e?
Nu are nimic, că o văd eu, care sunt mai bune, le
Asta.
Ce-a lovit?
punem, da.
Ce-a lovit?
Asta cred, nu? A lovit el asta, că știi ce a prins? Un coș așa. Și a tras tot acolo, trebuia, am schimbat tot articulațiile.
A.
Și una era mai tocită dinăuntru, cred că asta e.
Las că punem pe spate, da, asta e.
Da, bravo. Nu, dar știi care e vorba? Poți ala baga ala aici pe stânga sau nu? Sau trebuie mereu... Nu, asta pe stânga și ala pe dreapta, nu? Se poate, da? Bine, bravo, așa. Că asta era, era de dreapta.
Asta vine la interior. La interior. Nu contează pe ce parte e acum.
A, nu contează. Atunci asta l-o bagam aici, da?
Da, da.
Mersi. Zobaczymy też, bo Georgiana, dziewczyna moja, co zrobiła moja ukochana cyganeczka? Wzięła i e, wjechała na krawężnik, ale gdzieś taki krawężnik, zerwała wszystko. Dzwoni do mnie z płaczem, kochanie, przebiła się opona. Ja mówię, jak to się przebiła opona? Tak, przebiłam oponę i ten. Ja mówię, dobra, nic się nie dzieje. Ja już trochę podpity byłem tam z teściem. No i co, na drugi dzień jadę, kurwa, wsiadam do samochodu, kierownica cała na prawa, samochód w lewo jedzie. Ja mówię, co to kurwa się dzieje? Ten, no i ona wzięła i... I po prostu e, wjechała, kurwa, na krawężnik taki. Musiałem wszystkie artykulacje, wymieniłem to, to, to. No i kurwa teraz koło tak jeszcze. Także musiałbym chyba most. Dajcie mi wy znać, co to może być, ale myślę, że most do wymiany. O! Jakiś szpec? Zobaczcie, jak podnoszą. Tak się podnosi. Tutaj elegancko, zobaczmy, czy tarcze są dobre. Kurczę, powiem wam, że te tarcze już trochę skończone. A co mówicie, jakbym je podszlifrował tutaj? Nie? Tak bym je tylko podszlifrował limą, bym je zdjął i bym po prostu ten. I bym je y, o tutaj tylko wypiłował. Co myślicie? Bo tutaj jest ząbek z milimetr. Kurwa, ujebałem się. Jak zwykle. Bo jest tutaj milimetr, nie? Co wy myślicie na to? No nie wiem, ale zobaczymy. Więc tak to wygląda, ziomeczki moje. Co jeszcze więcej wam mogę powiedzieć? Upierniczyłem się, jak zwykle. No i tutaj się pracuje, widzicie? Domowa taka robota. Domowa robota. Tutaj panie też pracują, nie jak we Włoszech. Że się opierniczają. Tylko chciałyby restauracje i tak dalej, nie? No. Także tak to wygląda. Ej, on tylko na tych dwóch jest podniesiony. Zobaczymy, ile będzie kosztować. I później jedziemy. Jedziemy chyba kupić. Tu klocki są jeszcze? Są chyba, nie? Zobaczcie tam.
Nie wiem, czy widać te klocki, czy nie. Zobaczymy tu. Tu też chyba są jeszcze, nie? Ej, słuchajcie, jak to możliwe, że zrobiłem nim pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i jeszcze klocki są dobre? To znaczy, szybciej się tarcze kończą niż klocki. Zajebista sprawa. Wymieniałem też trójkąt tutaj, nie? Także samochód jest jak nowy. Chodzi jak zegarek, kurczę. Nie zmieniam go, dopóki będzie chodził. Później mam następny samochód jeszcze, ale to wam pokażę kiedy indziej. Bo dzisiaj mamy materiał. Ale zobaczcie, jak jest takie piękne, piękne słońce. Jak jest zajebiście. Kwiatuszki rosną, zobaczcie. Wszystko się roz... A, ten zapach wiosny taki, kurcz. Nie, ja to uwielbiam po prostu. W Rumunii jakie detale. Zrobione na odpiernicz. Zobacz. Wziął kurwa taśmą, poprzyklejał i żeby mu woda nie wlatywała. I tak mu wlatuje, i tak mu wlatuje, nie? Nie wiem, czy ten most jest skrzywiony, czy, czy jak to w ogóle, że te koło trochę tak na prawo jest. Nie wiem, bo nie widać. Nie wiem, bo to na oko nie widać, no ale to, to wymieniałem, tak jak wam mówię, to wymieniałem. Tamto na dole wymieniałem, a koło jeszcze tak jest trochę. Troszkę. Co to może być? Co myślicie? Most cały? O ten? O tutaj, widzicie? Cały most? Czy coś do wymiany? No nie wiem, doradźcie mi. I ten, bo bym był... By mnie interesowało, nie? On wziął tutaj koło. Tam. Dobra, zapłaciliśmy sto złotych. <laughs> No, do widzenia, pani mówi. sto złotych zapłaciliśmy. Oponki wymienione. No i tamte do tyłu, nie? Tak jak mówiłem, Nokian, yy, jak wet, wet proof. Dobra, ziomeczki, jedziemy. Także dwadzieścia euro zapłacone za ten Cetrix, Sanataty. Zajechaliśmy tu na chwilę na giełdę. Marchewa dwa pięćdziesiąt, a cebula złoty siedemdziesiąt, nie? Zobacz, jak cygan rządzi. My tu musimy wjechać ten, a on tutaj sobie stoi i w chuj ma wszystko. No, konikiem stoi, a ludzie tam przejeżdżają. Ziomeczki moje, w takim razie na dzisiaj to by było wszystko. Powiedzcie mi w komentarzach i dawajcie suba, żeby było takich więcej materiałów. Oczywiście wam pokażę też dupeczki takie, że się w głowie nie mieści. Także widzimy się w następnym materiale. Ja wam ślę buziaczki od Pafcio Italiano. Trzymajcie się.